Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, pewnie zastanawiacie się, czemu jestem tak wysoko, a otóż jestem dlatego tak wysoko, że ten film polega na tym, że cały dzień muszę być u góry, to znaczy <clears throat> cały dzień nie mogę dotykać, <laughs> cały dzień nie będę mógł dotykać ziemi, to znaczy będę mógł dotykać ziemi, ale w momencie, w którym dotknę ziemi, nie będę mógł wykonywać żadnej czynności.
Ała!
Czyli jeżeli będę chciał wykonać jakąkolwiek czynność, będę musiał być w powietrzu.
Moje plecy, ała.
Jeżeli jesteś nowy na kanale, jeżeli jesteś nowy na kanale, tak właśnie do ciebie mówię, zostaw taki sam <laughs> czerwony przycisk tutaj.
A,
<laughs> Ten film będzie naprawdę dopieprzony.
ała.
Tam na dole zostaw taki sam czerwony przycisk i dołącz do najszybciej rozwijającego kanału się w Polsce, a ty dredziarz uważaj! Okej, tak żebyście zrozumieli, na czym polega film. Podczas wykonywania jakiejkolwiek czynności, to znaczy jak sobie stoimy, możemy sobie stać, ale jeżeli chcemy wykonać jakąkolwiek czynność, muszę albo leżeć na dredziarzu, albo stać na dredziarzu, albo wisieć mu na barana, jakkolwiek muszę dotykać jego. Nie mogę dotykać na przykład stołu, podłogi, ani żadnej innej rzeczy, która jest po prostu rzeczą materialną. Muszę być na nim. Nie mogę żadną częścią swojego ciała dotykać innych przedmiotów. Także jeżeli dredziarz zgłodniejesz, jesteś głodny, dredziarz?
Oczywiście, że jestem głodny, zawsze jestem głodny.
Dredziarz zawsze jest głodny, więc zaraz zrobimy sobie po prostu jedzenie. Wiesz, jak to będzie wyglądało.
Wiem, jak to będzie wyglądało.
<laughs> Na pewno jesteś nadal głodny?
Zniechęca mnie ten fakt, że to robimy, ale no trudno, no. Jak trzeba, to trzeba.
Czyli jesteś nadal głodny, tak?
Tak, jestem głodny, niestety jestem głodny. <laughs>
Dobrze, no to ja wiem, że będę musiał ci wejść na barana i ja będę musiał przygotować ci żarcie.
No a może ja się wycwanię i zrobię to inaczej i podstawię sobie krzesło i będziesz na mnie siedział na kolankach i cię wezmę na kolanka i co?
<laughs> Nie, ja na kolanka nie wchodzę.
No to... Problem mamy.
No to mamy problem. Ja na pewno na kolana nie wejdę.
Mamy problem.
W każdym razie jeszcze raz zapraszam Państwa do oglądania. Dobra, dredziarz, nie, na pewno tak chcesz w takiej kolejności to zrobić?
Powiem ci tak, jak mówiłem, że się wycwanię, to się wycwanię.
No dobra. <laughs> O nie, dobra, czekaj, poczekaj, tu. Dobra, jest. Teraz musisz iść tam do lodówki po rzeczy, <laughs> do kanapki. Powiem wam tak, jest mega ciężko, ale wydaje mi się, że jest to realne do zrobienia. Ty, jaki tu jest syf!
Ała!
Jaki tu jest syf! Ty z czym chcesz? Syf?
Tak, obojętnie z czym, stary, naprawdę, już to nie jest ważne z czym.
I syf?
Naprawdę, to nie jest ważne.
Tu jest taki syf na tej lodówce, nawet nie wiedziałem o tym, dopiero dzisiaj się dowiedziałem, że tutaj jest syf. Z masełkiem?
Dobra, wiesz, to nie gadaj, nie marudź.
Z masełkiem.
Ała!
<laughs> Ja nie mogę, ale to jest, nie mogę niczego dotknąć.
A! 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 No przesuń to! Dobra, sięgaj łapą po produkty i mnie nie denerwuj, bo się wszystko odsuwa.
Na razie, poczekaj, nie mogę dotykać.
Co?
Nie mogę dotykać tego. To jest spokojnie.
Zrobimy kanapeczkę dredziarzowi. Dredziarz sztućce.
Jakie sztućce?
Potrzebujemy sztućce.
Ała!
Potrzebujemy sztućce.
O! O! Zaraz mi odpadnie. Gdzie masz sztućce?
Czekaj, tu na pewno? A nie, nie tu? Dobrze, no.
Nie wiesz, gdzie masz sztućce w domu?
Dobrze, czekaj.
Co jeszcze chcesz? Dobra, chuj.
Żadnej dredziarz. Okej, także zróbmy kanapeczkę dredziarzowi. Kanapeczka będzie przygotowana bardzo dobrze.
Szybciej.
Dlaczego szybciej?
Szybciej.
Tutaj bierzemy sobie masełko. Co, boli cię dredziarz?
To nie jest łatwe, bolą mnie plecki. Rozumiesz to, że bolą mnie plecki?
Nie no, ja rozumiem, że bolą ci plecki, tylko rozumiem też, że jesteś głodny, tak? Ale wiesz, co jest najlepsze? Że ty nie możesz używać swoich rąk. Czyli ja będę musiał cię nakarmić. Wyobrażasz to sobie?
Wiem i cieszy mnie to fakt, że zjem.
Serio cię to cieszy?
Nie, cieszy mnie fakt, że zjem kanapkę, więc jest dobrze.
Jego cieszy, że... Żałuję, że zacząłem nagrywać ten film w zasadzie. Dobra, dużo tego serka chcesz?
Dobra, patrz, patrz, patrz.
Ile tego serka chcesz?
Dwa plasterki.
Dwa plasterki.
A masz sałatę?
Sałaty nie mam niestety. Albo i może mam, ale będziesz musiał się skinąć do lodówki.
Nie. A sosik jakiś masz?
Dobra. No w lodówce wszystko.
Dobra, idziemy po sosik. <laughs>
Jezu Chryste! I to jest właśnie dredziarz. Dla żarcia zrobi wszystko.
Tu.
O Jezu! Z sosikiem będzie kanapeczka. Wow, kurde!
Co?
No co, głową walnąłem.
<laughs>
Smacznego. Obrzydliwe. No! Okej, to jest właśnie karmienie dredziarza. Obrzydlistwo.
Dobra, naprawdę bardzo dobra. Weź to ode mnie.
O, żryj to szybciej! <coughs> O, ja się żygać chcę.
Co ci się chce żygać? Czemu ci się chce żygać? Że mnie karmisz?
No bo to jest obrzydliwe, no Jezu.
Obrzydliwe to są twoje paznokcie, człowieku. <laughs>
Ja muszę cię karmić jeszcze. Uuu, błagam szybciej. Dredziarz, musimy iść do tej toalety, no mówię ci, tłumaczę ci.
Ale ja nie chcę iść, po co mam tam?
No z ryja ci śmierdzi, tylko uważaj, żebym głową nie walnął.
No to przez ten sosik pewnie.
Ała!
Oła!
No tu masz szczoteczkę, tak?
Przygotowane mówisz, tak?
Tak, przygotowałem już wcześniej, bo wiedziałem, że będzie ci walić z ryja.
O, oła! Dobra, słuchaj, zrób to jak najszybciej. Umiesz w ogóle myć zęby, człowieku? Nawet nie namoczyłeś szczoteczki. Po co ja ci o tym mówię? O.
Myjemy ząbki dredziarzowi. Dobra. Teraz muszę wypłukać, czekaj. Czekaj, czekaj, nie się...
Łóżko! Musisz obukać twarz.
Nie mogę się wyżyć. Dobra, dobra, stopka. Musimy w tym momencie stać. Dredziarz nie ma już siły. Zaczniemy dalsze czynności, kiedy dredziarz po prostu będzie mieć siłę <laughs> dalej wynosić na barana. Dobra, dredziarz.
Dobra, damy radę, damy radę.
Trzeba umyć ci twarz.
Ała, tak się tego nie ściął. Ała! I prawie włosy powyrywałeś. Otóż to, delikatnie, delikatnie.
No, delikatnie.
Nie tu, bo tu jest brudne, tu.
No dobra, już odkładam, no. No i dobra, teraz dredy.
Gdzie masz ręcznik?
Jeszcze ręcznik.
Gdzie masz ręcznik?
Sam musisz iść. Tu.
Dawaj, lecisz, szybciej. Dobra, już, już.
Chwila przerwy, dredziarz, pokaż szyję.
Jeśli chodzi o moją szyję, no to wydaje mi się, że jest trochę czerwona.
<laughs> Trochę.
Jest ciężko, boli, no nie oszukujmy się, kamerzysta jest cięższy ode mnie, to jest ciężkie.
Ale to, wiesz dlaczego? To przez ten Netflix, bo ja po prostu dużo słodyczy zjadam.
Nie, bo ty się tak gibiesz, nie umiesz być w jednej pozycji, tylko ty się rzucasz i mi na siłę ręcznikiem twarz wycierasz.
Nie.
Nieładnie tak, bardzo nieładnie, bardzo nieładnie.
Dobra, no musimy na miasto wybić, nie? No chyba nie będziemy siedzieć.
No lecimy na miasto.
No to wiesz.
Działamy?
No tak, no ale wiesz, to musimy iść, nie?
Lecimy? Dobra.
Nie. Wracaj na miejsce, <laughs> niestety. Wiesz, o co chodzi. Musisz mi wziąć na barana.
Wiesz, o co chodzi, 2000 za buty. Ale to musisz stanąć na coś. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Generalnie boję się.
Jak idziemy do auta, posłuchaj, idziemy do auta, musisz prowadzić, nie?
Ja się boję. Ty nie umiesz trzymać, ja nie umiem trzymać, znaczy prowadzić.
Jak nie umiesz prowadzić?
No nie umiem prowadzić.
To dlaczego się zamienialiśmy w ogóle?
No zapomniałem ci powiedzieć, że nie umiem prowadzić i nie mam prawa jazdy.
To czyli zamienialiśmy się niepotrzebnie.
No dokładnie, chciałem się zamienić, żeby ci zrobić na złość, ale mi nie wyszło, bo...
Naprawdę jesteś aż tak głupi?
Tak.
Jezu Chryste. Dobra, weź otwórz to.
<laughs>
Otwórz to.
Nie da rady, zamknięte.
Wziąłeś kluczyk w ogóle z chaty?
Co, ja?
Wziąłeś czy nie?
A mój to jest samochód czy twój?
Jezu Chryste!
No i zrobiłem mu na złość, zrobiłem!
Ja będę prowadzić, połóż się.
Mam się położyć?
Tak, tam się masz położyć.
Jak? Dlaczego mi siedzisz na głowie? Dlaczego mi siedzisz na głowie? To nie miało tak wyglądać, mielibyśmy się umówić inaczej.
Bo muszę... Trzeba było nogi mi wystawić. A tak to muszę...
Dlaczego na mnie siedzisz? Jezu, to jest zbyt głupie.
No.
Wygodnie?
Wygodne dredy.
Długo jeszcze?
No jedziemy na stację, trzeba auto umyć.
Ale za ile jest ta stacja?
Za chwilę.
Ała! Jesteś debilem, wiesz? Prawie mi kręgosłup złamałeś. Trzeba auto umyć.
Dawaj, dawaj, lecimy. Wow.
Masz drobne.
Akurat w drobniakach dawaj 5 zł. Gdzie to się? Tutaj?
No szybciej, człowieku, wiesz!
Dobra. Który? Tu, ten, który lubisz?
No ten klikaj!
Ten, tak?
Tak! Ała! Ała!
Tak, od boku, elegancko, patrz co robimy. Dobra, dajemy radę dalej. Tutaj w ogóle coś słabo leci ta woda, ale trudno. Do przodu, do przodu, dajesz radę?
Ja nie mam siły, mi kręgosłup zaraz klaśnie. Jest mały problem.
Co? Co?
Jest mały problem, benzyna się kończy, musimy na stację jechać. O Jezu, jak się ciężko prowadzi to auto.
Dobra.
Nie powtarzajcie tego, dzieci. Jak będziecie jeździć autem bez uprawnień, to nie powtarzajcie tego.
Nie róbcie tak.
Dobra, trzeba zatankować, dredziarz, dawaj. Tu, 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 tu.
Rób to.
Dieselek. Oczywiście ten tańszy, bo po co przepłacać. Dredziarz tam ma problemy z komunikacją. To nieważne, ważne, że dobrze zatankujemy <laughs> tutaj nasz samochodzik. Nasz samochodzik jest, ojejku, zatankowany.
Ej, oszukałeś mnie, on jest pełny przecież!
Okej, już zatankowany.
Co oszukałeś mnie? Bawi cię to?
Co mnie bawi?
Pytam, bawi cię to? Cieszysz się?
Dobra, trzeba zamknąć ten i trzeba przyjść na stację, zapłacić, tak?
Bawi cię? Dobra, zamknij to.
Dasz radę w ogóle dojść do stacji? Czy nie za bardzo?
Dam radę. Boli, bardzo, bardzo, bardzo boli. Uwierz mi, to nie jest łatwe. Co mi jeszcze chlapiesz na włosy?
Tak. Co ja chlapię? Ja ci nic nie chlapię.
Chlapiesz przed oczami.
Uważaj, musisz... Teraz wytrzymasz dredziarz w kolejce, czy nie wytrzymasz?
Śmierdzisz benzyną.
Ale wytrzymasz dredziarz?
Nie wiem, boli, bardzo boli.
Idziemy złożyć zamówienie, bo dredziarz stał się głodny bardzo. Ja bym chciał złożyć zamówienie.
Można pytać?
A ja nie nagrywam, nie nagrywam.
Dobra, wszyscy się na nas patrzą, ale nie powinniśmy na to zwracać uwagi.
Dobra.
Po prostu patrzą się, bo jesteśmy youtuberami
Róbmy swoje. <laughs> Jesteśmy nienormalni.
i tak, takie jest życie po prostu youtubera, że każdy się na was patrzy.
Czekamy na jedzonko.
Poczekamy, złożymy zamówienie. Jesteś głodny, dredziarz?
Bardzo.
Jeszcze będę musiał cię tu nakarmić, przy wszystkich.
<laughs> No to co, trudno, beka. <laughs>
Także zaraz będziemy karmić dredziarza tutaj. Ej, wywalili nas z McDonalda, ale spokojnie, dredziarz nie będzie dzisiaj głodny, bo będzie karmiony przeze mnie fryteczkami z McDonalda po prostu już na zewnątrz.
Wywalili nas stamtąd, stwierdzili, że nie możemy nagrywać. Byli bardzo niemili.
Zamknij ryj, ja tam.
A nie, było super. Bardzo dobre. Stopy.
Widzisz, jak szybko dredziarz je?
Nie.
Dredziarz! Dredziarz, jedno!
Dredziarz, chcesz usiąść gdzieś? Dobra, Dredziarz, prosto! Okej, jesteśmy teraz aktualnie w salonie gier, bo Dredziasty chciał sobie pograć w gry. Chciałeś pograć w gry?
Uwielbiam, uwielbiam, często to
Znaczy tak naprawdę ja chciałem pograć w gry, ale on mówi to, co mu każę. Dobra, Dredziasty, dawaj.
Nieprawda.
Poszło? Gramy na punkty. Czekaj. O!
Nie trafiłem.
Ale ty nie boisz się. No dobra, to dawaj.
Nie trafiłem. Ciężko.
O, patrz, trafiam, wszystko trafiam. Dawaj, Dredziasty! O Jezu! Dredziasty, uważaj.
Jak ty trafiasz?
Jak Jordan!
Jaki kozak!
Jak Jordan!
Jaki kozak! Wszystko trafiasz!
A, dobra! A! Ostatnia? A! Co jeszcze chcesz zagrać? Dredziasty, może samochodziki pogramy?
Oła, moje plecy. Mam dosyć. Uważam, że na dzisiaj chyba wystarczy. Tak się nie będziemy bawić. Plecki bardzo bolą.
Dredziasty, no fajne.
Nie polecam takich zabaw z tym panem.
Także dziękuję Państwu za obejrzenie tego odcinka.
Ale było fajnie.
Jeżeli dotrwałeś do końca, koniecznie zostaw taki sam czerwony przycisk tam na dole i dołącz do naszego kanału, bo Dredziasty.